Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki. Witamy razem z Jolą z dzisiejszej trasy. 6 styczeń 2012. <clears throat> Słubickie Łąki. Daje dzisiaj wiaterek znowu ostro. Naprawdę mocno, mocno, mocno. Dzisiaj kilka słów na taki temat, dlaczego najważniejsze jest dlaczego. A oczywiście mam na myśli przede wszystkim nasz biznes, ale oczywiście i poza nim całe nasze życie. Nasza motywacja życiowa wynika zawsze z naszego dlaczego, z odpowiedzi na pytanie dlaczego. Dlaczego coś jesteśmy gotowi robić? Dlaczego jesteśmy gotowi pokonywać jakieś przeszkody? Dlaczego jesteśmy gotowi na niewygody? No i na różnego rodzaju wyrzeczenia. Dlaczego chcemy akurat iść w takim kierunku? Pytanie dlaczego jest generalnie najważniejszym pytaniem w naszym życiu. Dlaczego jesteśmy gotowi coś robić? I odpowiedź na to pytanie jest absolutnie priorytetowa, najważniejsza, bezdyskusyjnie najważniejsza. Wielu ludzi, kiedy rozpoczyna przedsięwzięcie marketingowe, zaczyna współpracę z Seitanoni, ma jakieś takie swoje małe dlaczego, prawda? Zazwyczaj jest to po planie marketingowym, a to dlaczego związane ze zdrowiem, no niekoniecznie małe oczywiście, to dlaczego związane z finansami i ono jest ważne, często przez jakiś czas, często do pierwszych porażek. Kiedy pojawiają się pierwsze porażki, klęski, to dlaczego okazuje się niewystarczająco mocne, żeby utrzymać się w biznesie. Dlatego tak ważne jest znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego jestem gotowy robić to, czego się podjąłem. Gdzie jest ten mój punkt motywacji najważniejszy? Jakie jest moje długoterminowe dlaczego? Absolutnie dlaczego jest najważniejsze. Najważniejsze jest to dlaczego. Prawda? Każdego dnia na to pytanie odpowiadamy po części świadomie, w znacznej mierze nieświadomie. Ludzie wstają i idą do pracy. Dlaczego idą do tej pracy? Czy dlatego, że kochają tą pracę? Czy dlatego, że tam jest to miejsce, które wolą dużo bardziej niż bycie ze swoimi dziećmi w domu, ze swoimi rodzinami? Czy może dlatego, że po prostu konieczność płacenia rachunków, utrzymania się na powierzchni życia jest tym bardzo silnym dlaczego i jest ważniejszym niż cała inna tam kwestia, sprawa, inne wszelakie również bardzo ważne sprawy w życiu, prawda? To dlaczego jest tak ogromnie istotne i odpowiedź na to pytanie, dlaczego robię to, co robię, jest absolutnie priorytetowa. Przez ostatnich kilka dni na różnych spotkaniach, a wcześniej na przełomie roku 11-12, prawda? I przed, i troszkę po, tym tematem się mocno zajmowałem i staram się gdzieś, będąc w różnych grupach, w różnych zespołach, rozmawiać z ludźmi o tym dlaczego. Dlatego, że jeżeli wiemy dlaczego, to pytanie, jak to robić, naprawdę staje się proste. Jak to robić, przychodzi samo. Jeżeli wiemy naprawdę, naprawdę dlaczego. I to dlaczego jest prawdziwe. Nie jakieś wymaginowane, nie jakieś sztuczne, nie jakieś nie nasze, bo wtedy ono jest bardzo słabe. Mój wspaniały sponsor, przyjaciel, mentor André Blanchard w różnych motywacjach powtarza, że jeżeli twoje dlaczego nie wyciska ci łez, nie jest tak silne, nie jest tak mocne, żeby wręcz wyciskać ci łzy, prawda? To twoje dlaczego jest za słabe. Trzeba znaleźć to swoje prawdziwe, autentyczne, mocne dlaczego. Takie ponad wszystko. To dlaczego, które jest ważne w każdym momencie życia, w każdej chwili, w każdej sekundzie życia. To dlaczego, które jest ponad wszystkim. To dlaczego, które będzie nas kierowało ciągle w stronę działania, ciągle w stronę dążenia do tego, żeby to życie nasze było coraz lepsze i zbliżało się do tego naszego głównego, najważniejszego dlaczego. Myślę, że to tyle w tym dzisiejszym kijkowym szlaku. Do zobaczenia jutro. Idziemy dalej. Hej!